No witam serdecznie, Michał Boruta po tej stronie. Przebudzenie, co to takiego? Zauważyłem, że już coraz bardziej ludzie się wybudzają. Jeszcze jest to w fazie raczkowania, ale coraz więcej ludzie wiedzą prawdy. Przede wszystkim prawdy. Jak to wszystko wygląda? Dla nas, jeżeli nie mamy wiedzy, no to dla nas to jest normalne. Wiesz co, bo trzeba chodzić do szkoły, trzeba to chodzić do pracy, tak, potem emerytura, jemy tak jak jemy i de facto tak to potem wygląda. Po pierwsze, źle się odżywiamy, bo normalne jedzenie kupujemy, ale to jest skład ma nienormalny. Po drugie, dlaczego nas w szkole nie uczą, żeby być, nie wiem, kierownikiem, jakoś zarządzać, coś więcej zarobić? Nikt o tym nie mówi, bo państwu się to nie opłaca. I znowu jesteśmy uczeni tego, co oni chcą, żebyśmy my wiedzieli. Niestety tak to jest. Czyli jak nami manipulują, żebyśmy my byli podporządkowani i tańczyli, jak nam zagrają. Czyli ty jesteś, że tak powiem, już programowany na niepowodzenie twoje. Wiesz dlaczego? Przykładowo, a uczą cię w szkole, żeby być na przykład człowiekiem, który, nie wiem, dawa, dawałby pracę albo coś innego fajnego stworzył. Nie, ty masz szukać pracy, żebyś pracował na to, żeby cię nie było stać. Mało tego, jeszcze emeryturę jaką dostaniesz? Ja już widzę po różnych przykładach, różnych ludziach, z różnymi ludźmi rozmawiam, również pozdrawiam, co mnie oglądają, że po prostu mają renty albo emerytury, po prostu opłakane pieniądze. Jak to są pieniądze, to uwierzcie mi, to ja jestem ksiądz. Jak to są pieniądze, to nie są żadne pieniądze. Państwo cię perfidnie okradło. Okradło. Ty dałeś z siebie dużo, a dostałeś nic, że tak powiem, bo tak to wygląda. Emerytury, można powiedzieć, nie będzie. To chodzi o to, że ty masz tak, brać kredyty, yy, uczyć się to, co oni chcą, żebyś ty, ty wiedział, to raz, to dwa. Yy, trzy, jedzenie jakie mamy. Zobacz, ile teraz ludzi jest z nadwagą. Nie wiem, czy to jest jakaś moda na nadwagę, czy teraz o co chodzi, bo ja nie rozumiem. Kiedyś tego nie było. Kiedyś nie byli normalni ludzie, a nie tak po prostu, nie wiem, jakby jedli bez umiaru. Ale nie, to jest de facto taka jakość jedzenia. Niestety, ale jesteśmy tak po prostu karmieni, że tak powiem, żywnością, które mamy w sklepach tutaj oczywiście na co dzień. Bo ci w rządzie będą nami sterować i mówiąc, co będziemy patrzeć, co będziemy oglądać, w co wierzyć i tak dalej, jakimi samochodami mamy jeździć i tak dalej. Żebyś ty nic nie miał, oni wszystko mieli, no to sorry, ale to ma działać w dwie strony, czyli de facto oni mogą nas okradać, a my ich nie. Oni mogą nas zabijać, my ich nie. No to coś tu jest nie tak. I powiem, <laughs> powiem tylko wam tyle, że to wszystko robią ludzie dorośli. Pseudo-dorośli. Czyli oni wyglądają na dorosłych, ale co mają w głowie? To uwierzcie mi, że przedszkolak jest sto razy mądrzejszy od takiego dorosłego. Dlaczego? Bo on nie jest zniszczony tym systemem. A potem ten człowiek nabędzie takich, że tak powiem, nawyków, cwaniactwa, typowo właśnie, nie wszyscy, ale ogólnie tak zauważyłem, dorośli to robią. Dorośli. To jest naprawdę No aż się wierzyć nie chce, że dorosła osoba potrafi być tak, że tak powiem, do drugiego człowieka nastawiona tak negatywnie, bo on coś ma, o to pewnie ukradł, albo coś tam, kogoś oszukał i tak dalej. No jakie to jest myślenie? Co to jest za człowiek, że tak powiem? Ja wiem, co to jest za człowiek. On jest właśnie tym systemem. Dlaczego? Bo on, jego mózg nie jest w stanie przyjąć, że on może na przykład zarabiać więcej, albo że zarabia tam dwa trzy tysiące i to jest jego maks. Dlatego jak widzi auto za, nie wiem, sto tysięcy złotych, to jest dla jego mózgu nie do przeskoczenia. To jest po prostu, on tego nie przyswaja, to jest niemożliwe. To jest po prostu niemożliwe, że człowiek tak ma uczciwie pracując. Ja tego nie przyswajam. A jednak można. Jeżeli da się otworzyć firmę, da się, da się coś innego, ale nie w systemie żyć, tylko poza systemem, to jest to całkiem możliwe. Dlatego można powiedzieć, wkurza mnie system i dlatego z nim cisnę. Dlatego po prostu nie będę tutaj, że tak powiem, tańczył, jak mi zagrają. Sorry, ale to tak nie działa. Dlatego też tobie chcę powiedzieć takiego, żeby otworzyć ci oczy. A co ty zrobisz? Twoja sprawa. Ale ja ci mówię, że faktycznie życie nie wygląda tak pięknie, idealnie. Jest po prostu, można, można powiedzieć, zbudowane na oszustwie i kłamstwie. Gdzie to w ogóle wszystko dąży? Nie wiadomo. Także, dobra, na razie już tyle wystarczy, bo jak zacznę gadać, to jak karabin maszynowy. <laughs> Także pozdrawiam serdecznie, życzę przyjemnego wieczoru. Zapraszam do konwersacji, jak ktoś by był chętny. Pozdrawiam.